No, jestem z powrotem. Już ogarnąłem to. Nawet w miarę to wygląda. Oczywiście trzeba będzie na słuchawkach tego słuchać, aby dobrze podgłosić. Ale nie powinno być źle. No, tak czy siak muszę kupić nowe, nowe słuchawki z mikrofonem. A mam szopkę, dobra. Pogadaj z ludźmi. Sorry, naprawdę nie, nie. Ło.
I thought you blew up.
Hey, buddy, blew up? No way! I was just taking a nap. Got me a shotgun now. Watch this.
No kurna. To ta szmata, co uciekła mi samochodem chyba.
See that? Killing innocent pedestrians is bad. Downright sinful, you hear? Adds brownies to your threat advisory bar. Right there. Brownies are bad. Yeah, buddy. Watch this.
Tak, smutasem są złe.
<laughs> Holy cojones. Popping up zombies and other bad guys add smileys to your threat advisory bar.
Ta gra jest chora.
Smileys are good.
Patrz, uleczyła chłopa i mu ręka urosła.
Do everything you can to generate smileys, you hear me? Don't let the chaos consume you.
Czyli mamy generować śmieszki, ale rozpist.
You one crazy cracker.
Tak, jesteś szalony.
Kill injure people. Extinguish people who are on fire. Help people or they're gonna kick your ass. Remember, don't be a dick.
No nie powiedz masem, no czarny z masem. Ha, ale masz, <laughs> aleś dostał chamie.
And that, boys and girls, is your lesson for the day.
To była dobra puenta teraz tej akcji. Czyli ogólnie taki... Yy, no nie, Sandbuster to nie powiem. Taki trochę, nie wiem. Połączenie G T A z Simsami? Ci się leją. Co ja, jak im mam pomóc? Wiem, jak im pomogę. Aha, w kark miałem walić, dobra. Leż chamie. A, zły uśmieszek, to niedobrze. Dobra, to się nie bije z nim. Się chcesz bić, dobra, to muszę go już załatwić.
Ask for some direction.
A spadaj, żeż ty gnoju jeden jesteś za Chicago Bulls, czy co? Opatrunki, dobra, można ich opatrywać. Ci się leją. Kurna, nie, nie doczytałem, jak im pomóc. Osrał ich pies. Tego nie ogarnę, tak? Dotrzyj do strażnika, dotrzyj do strażnika. Where is strażnik? Tutaj mogę iść? Proste. Naprawdę nie wiem, jak po pomóc tym, co się biją. Dobra, mamy strażnika. Mam strzelbę, o ja. Zombie nie widzę. Muszę dziesięć nabojów. Dobra, jest strażnik. Jest strażak.
Gdzie mam iść do kurna? Przecież jestem u strażaka.
Which way? Which way?
This way, this way, no i co? This way, this way. Strzałka mi pokazuje, że mam z nim gadać. O, gaśnica. Gdzie żeś mi to uciekł? Hmm. Czekaj, chłopie.
You should ask for some directions.
Cofnęło mnie, tak? Ale ogarniam. Jeden pomognięty. <laughs> Pomognięty. Jednemu pomogłem. Drugi się pali. To lecimy za nim. Czekaj, rzecz człowieku, mogę ci pomóc, mogę ci pomóc. Drugi, czyli o ten. Yy, też gaśnica. To trzy, no ach, to muszę zbierać takich frajerów, tak? A ten co się dzieje?
You should ask for some directions.
Szlak by to. Ty palący się. Jeszcze jeden. I będzie okej. Ja. Jeszcze jeden. Uciekł w cholerę gdzieś, niech się spali gnoj. A cóż to kurna? Co się tak zabawmy? A... Ty jesteście porąbani całkowicie wszyscy. Dalej mi nie zaliczyło pom- pomocy komuś. Zombie, zombie. Naprawdę jest tu gruba faza. Temu jebnąłem zamiast pomóc. Co za dzień. Co za zły dzień w L A. Jest zombie, dobra. Nadal nikomu nie pomogłem. No tak, zombie to nie człowiek. Niechże się ktoś spali. Bo naprawdę nie mam pojęcia, co teraz w tym momencie zrobić. Jest, pali się ktoś, lecę już tam. O nie, nie ze strzelby. Nie biegaj, żeż kobieto tyle. Co dalej nie zaliczyło? Nie kumam tego całkowicie, absolutnie.
Ty, stój, hale. Halo, halo.
Where am I going?
No i cały czas mnie cofa. O ja. Gnij.
You should ask for some direction.
No, wreszcie mi zaliczył. Ale żal.
What happened?
Terrorists loaded planes with biological agents that crashed them all over the city. Get to the shelter and avoid the green gas clouds. Flames or fire extinguishers will cure you if you're exposed.
Oh, hell no. That ain't right. Fucking terrorists always having to bring on some shit. Where they at? I'll bring it, biatch.
There's an emergency shelter in the basement of the high school a few blocks from here. I suggest you get there as fast as you can. Hey, wait a minute. Take this kid with you. He's been poisoned and needs an antidote. There's an ambulance at the end of this block.
Sick kid? No way.
Ach, te efekty.
Oh shit! Get the fuck out of here! Go, go! Get out of here, you stupid idiot!
Dobra, zapisujemy grę i się żegnamy na chwilę. No dobra, z tego co zrozumiałem, to muszę śmigać do szkoły podstawowej, bo tam jest jakiś schron. Zabij pięciu terrorystów. Pięciu terrorystów, tak? O, dobra, znów skupiałem, nie wiem, w tą stronę mam iść. Mam strzałkę. Co za dzień, co za dzień. Czekaj, człowieku.
Don't make me hurt you. Where is it at? Which way?
Złej, dobra, pytajnik i ogień. Tu jest chmara dymu, nie przejdziemy, znaczy tego gazu całego. Co to jest? Car wash, jakaś stacja benzynowa i myjnia, czy do, do tego? Ach, cóż tam, będę z nimi gadał tyle. E, o zombie. Stój, zombie. Się leczę, terroryści. Pies, jejku, dobra. Czyli ogólnie robimy akcję pomoc wszystkim tutaj mieszkańcom. Stójże, człowieku. Wiewiórka? Odstraszaj przy, przy, psy przy pomocy gaśnicy. Dobra. Gaśnica tutaj na razie rządzi. Spierniczaj psie. To chyba muszę rozbić. No, mowa.
You should ask for some direction.
O, gaśnica na razie mi się tu przyda. Gdzie ja mam iść?
Całkowicie jestem zdezorientowany. No co ty gadasz, że mi jakiś coś przejechał. I od nowa mam to przechodzić. Dobra, to teraz nie będę cię go ciął przecież bez kitu. Tylko na prędkościach to o, o, ogarnę. Nie, ten let's play będzie trwał pięćdziesiąt, pięćdziesiąt milionów odcinków. Tutaj miałem iść przez ten ogród. Kurde, już zapomniałem nawet, gdzie szedłem. Tu sobie wstał. Spadła. No idzie człowieku. Misję mam do wykonania. Tak, zagadamy z wiewiórką. Jesteśmy z, w ogóle jakimiś psycholami, gadamy z wiewiórkami. Zresztą jak zombie są to. Przeszedłem chyba. Muszę teraz uważać na tego typa. Może tędy pójdę. Nie wiem, co babci chodzi. Dobra, no to idźmy tędy cały czas, ja nie wiem. Czy dobrze idę w ogóle? Muszę kogoś spytać o drogę. A co to za... za flaga? Hej, młody, gdzie mam iść? Młody nie wie. Dobra, spytam tego. Słuchaj, tak, prosto. Tutaj znowu chmara dymu. To znowu muszę lawirować. Wow, sorry. Miała być gaśnica. Tego nie przeskoczę, tak? Coś mnie goni? Zombie mnie gonią. Co za wredne szmaciorstwo. Nie wiem, co to jest za... Patrz, jakiś typ mnie chce bić. Spływam stąd. <laughs> A, tu leżą mniej żywi wszyscy. Nie wiem, gdzie mam iść, nie wiem, gdzie mam iść. Znaczy wiem, gdzie mam iść, tam mam iść, tylko nie wiem iść, którędy. Skakam teraz tutaj przez płot. Przez ogrodzenie. To nie, tego... O, dobra. Jest przejście. Jest taka trochę zręcznościówko... Zręcznościówko, akcjówko, przygotówko, logoszniczniówka. <laughs> Nie wiem, jak to mogę nazwać. Nie, nie wiem, dlaczego są te flagi w tym momencie. Ktoś się tam jara, dobrze? Zabij pięciu terrorystów, ale kto jest terrorystą? Ktoś strzela do mnie, tak, to teraz pewnie ci terroryści strzelają, dobra. Gdzie mam giwerę? Zaraz mnie zabiją pewnie. Wow, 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 wow. Jeden terrorysta uwalony. Gdzie są kolejni? Tu, dobra, ale zaraz będzie po mnie. W... Ojej. Ojej, nie chcę znowu grać od tego samego momentu.
Gin. Terrorysto. Co to? Zebrałem. jeden plus do maksymalnego zdrowia, ale mi się to teraz przydało, super. Tam strzela do mnie jakiś terrorysta. Tu jesteś? Ginżesz. Co? Nie mam nabojów. To cię łomem załatwię. Co chamie. Uzupełniło mi się naboje? Nie. Kurde, ale mam niefart. Kto to jest? Gdzie oni są? Wszyscy coś ode mnie chcą w ogóle, ja nie do wiary. Jeszcze muszę dwóch terrorystów załatwić. A, to było zdrowie, dobra. Eee, muszę jakoś lawirować, żeby mnie tak szybko nie trafił. Weź, mnie nie wkurzaj ty. Gnoju jeden. O, dobra, mam karabin. To jeszcze jeden terrorysta. Teraz to chodźcie. Tu jesteś, chamie? Zwal się na ryj. Dobra, to przy okazji komuś pomogę. Coś to, coś to, coś to niby ma dawać. Ale co? Nie doczytałem, nie pamiętam. Pamiętacie, gram całkowicie tutaj randomowo. <clears throat> Randomowo, no. Nie wiem, co się tutaj będzie działo. No, uleczyłem go i smutna minka? Nie kumam. E, wciśnij, aby dawać opatrunki innym.
Hello? Anybody home? Got a kid here who wants to share his lunch.
The bastards, they're all over the place. I drive us out of here, but my partner has the keys. He went to save some injured people and never came back. Follow our nine one one call list and you'll find him. Help the callers you find along the way. Remember, get those keys.
No grubo, grubo, znowu z- bezdomnego się zrobiłem yy, obrońcą świata tutaj uciśnionych. Dobra, to o. Schowam się i zapisuję grę. Widzimy się za chwilę, hej.